Wręczenie medali za długoletnie pożycie małżeńskie to prerogatywa prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Ten przywilej został jednak przeniesiony na włodarzy miast i gmin. We wtorek tego zaszczytu w Końskich dostąpił burmistrz Krzysztof Obratański.
Chciałbym jeszcze raz bardzo serdecznie przywitać głównych gości dzisiejszej uroczystości, czyli pary, które przeżywają swój jubileusz i ich gości, ich najbliższych, którzy wspierali ich w życiu i dzisiaj są z nimi obecni. Ta pierwsza część uroczystości, jak Państwo pewnie zauważyliście, ma bardzo podniosły charakter. I myślę, że po części nawiązuje do tej sprzed pięćdziesięciu lat. Ale wszyscy zdajemy sobie sprawę, że między tamtą uroczystością a dzisiejszą upłynęło prawie dwadzieścia tysięcy dni i nocy. Nie da się ich przeżyć w białej sukni z welonem i w garniturze z krawatem lub muszką. W czasach, kiedy wokół nas cały świat mówi, że jak się coś zepsuje, to po prostu trzeba wyrzucić i kupić nowe, to, że Państwo przeżyliście ze sobą pięćdziesiąt i więcej lat, jest fantastycznym przykładem, że można naprawiać, że można dbać, konserwować, że można wzajemną, wzajemną miłość i szacunek przenosić w czas przeszły, teraźniejszy i przyszły.
Nim wręczono medale dla par z pięćdziesięcioletnim i dłuższym stażem małżeńskim przybyli goście, wśród których znaleźli się trzej burmistrzowie, oprócz Obratańskiego obecni byli także Marcin Zieliński i Krzysztof Jasiński, a także starostowie Andrzej Lenart i Bogdan Soboń złożyli jubilatom najserdeczniejsze życzenia. Wśród wielu słów pokory przed tak pięknym świętem, jakim jest złota rocznica małżeństwa, pojawiały się te o tym, iż to rodzina jest podstawową, ale i najważniejszą częścią życia każdego człowieka.
Systemy polityczne, państwa, to wszystko nie mogłoby funkcjonować, gdyby nie rodzina. Rodzina jest najważniejsza. Kiedyś w kabarecie śpiewano i myślę, że w dalszym ciągu to jest bardzo, a bardzo aktualne stwierdzenie. Rodzina, ach, rodzina, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies. To są słowa z kabaretu, ale życie kabaretem naprawdę do końca nie jest.
Nad całością uroczystości czuwali pracownicy Urzędu Stanu Cywilnego z jego kierownikiem Danutą Augustyniak na czele. Pani kierownik współprowadziła też galę razem z wicedyrektorem Domu Kultury Dariuszem Ogłozą.
Państwa obecność tu dowodzi, że dochowali Państwo przysięgi małżeńskiej wbrew wszelkim przeciwnościom, bo przecież miłość jest dawaniem, a nie braniem, budowaniem, a nie niszczeniem, dzieleniem każdego sukcesu i każdego smutku.
W części artystycznej na scenie zaprezentowali się wokaliści z deku, między innymi Ela Musiał i Michał Trojanowski.
Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów.
Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda do ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciało mego luz. Ja nie mam ochoty do twego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud.
Piękne wiersze wygłosił instruktor teatralny Aleksander Kopański.
Nawet gdy ci łyżka spadnie. W taksówce, w samochodzie bez wyjątku i na końcu ulicy i na początku.
Po tej części miało miejsce to, co najważniejsze. Pary otrzymały medale, a także pokaźne bukiety kwiatów. My o sztuce bycia ze sobą przez pięćdziesiąt lat porozmawialiśmy z panem Lucjanem i panią Barbarą Pawlik z Modliszewic. Dokładnie pięćdziesiąt lat wspólnego pożycia małżeńskiego. Dzisiaj wielka radość z tego wydarzenia.
Państwo Halina i Ludwik Sękowscy.
Tak, wielka radość.
Jak to było pięćdziesiąt lat temu, kiedy braliście państwo ślub? Trochę skromniej?
Zapraszam Państwa Krystynę i Ryszarda
Braliśmy pierwszego maja.
W Mikołaju.
Sadowskich.
W Mikołaju ślub.
Pierwszego maja żeśmy brali ślub. No była, wesele było.
Macie państwo radę dla tych młodych małżeństw, które często rozpadają się po kilku latach. Co zrobić, żeby przetrwać tyle lat ze sobą?
Kłócić się i żyć dalej.
pięćdziesiąt dwa lata.
No tak trzeba żyć. Taki, taki jest los rodziny.
No. Raz lepiej, raz gorzej, ale byle do przodu.
Państwu udało się wychować dzieci, wnuków?
Tak.
Dzieci, wnuków, troje dzieci, troje dzieci,
Proszę się pochwalić to.
Dwóch synów, jeden córka.
jedna córka, no i wnuków mamy pięcioro.
To jest ta największa radość w życiu, ci potomkowie?
Na pewno tak. No jest się czym pochwalić.
Pozostałe pary świętujące w tym roku pięćdziesiąt lub więcej lat pożycia małżeńskiego to państwo Stępień, Henryka i Maria, państwo Kos, Zygmunt i Zofia, państwo Sędkowscy, Ludwik i Halina, państwo Sadowscy, Ryszard i Krystyna, państwo Sroka, Bogdan i Halina, państwo Żelazko, Adam i Zofia, państwo Krawiec, Marian i Karolina. To rekordziści w związku małżeńskim pozostają od sześćdziesięciu lat. Państwo Dyjasińscy, Stanisław i Matylda, państwo Chładki, Jan i Danuta, państwo Chochowscy, Marian i Dana, państwo Dudek, Mirosław i Helena, państwo Kołodziejczyk, Władysław i Irena, państwo Łoś, Zenon i Maria, państwo Zamachowscy, Józef i Zofia, państwo Śliwińscy, Tadeusz i Janina, państwo Bernat, Tadeusz i Alina, państwo Jańczyk, Stefan i Marianna oraz państwo Stępień, Tadeusz i Anna.